Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, tu człowiek w kapeluszu. Już mamy, proszę Państwa, już można powiedzieć, że już mamy wiosnę, niedługo lato, ale nie to będzie tematem dzisiejszego filmu. Proszę Państwa, ktoś mądry powiedział kiedyś do mnie, czemu, bo ja dosyć sceptycznie patrzę, proszę Państwa, na to wszystko. Dosyć sceptycznie, czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze, to tego po prostu nie wiadomo. Proszę Państwa, oszukano nas, oszukali nas dorośli, powiedzieli, że na wszystko jest czas, oszukali nas, że przyjaźń to fałsz, oszukali nas, że nie wierzyć to błąd, oszukali, tak jak w tej piosence Turbo dorosłe dzieci, po prostu wszystko, zostaliśmy po prostu w piękny sposób oszukani. Zostaliśmy w piękny sposób oszukani przez dorosłych. Przyszła dorosłość. Każdy mówił, każdy czekał na dorosłość, każdy nie mógł się doczekać dorosłości. Kiedy będzie mógł to zrobić, czy tamto, kiedy będzie miał dowód osobisty. A gdy przyszła dorosłość, proszę Państwa, okazała się nie taka słodka, jaka miała się wydawać. Proszę Państwa, to tyle w temacie. Może kiedyś zmienią się reguły tej gry i odkryjemy w końcu, jak żyć. Jak żyć, proszę Państwa, w tym czasie. Jak żyć? Właśnie, jak żyć? Jak w tym świecie dzisiejszym po prostu dać sobie po prostu radę, proszę Państwa. To nie jest tak, że wszystko jest źle, bo jest wiele rzeczy dobrych. Ale cóż poradzić na to? Jest wiele rzeczy dobrych, ale patrząc tak szczerze, to większość tak wszystko ma swoje wady i zalety. Z jednej strony mamy dorosłość, mamy prawo do decydowania o sobie, mamy prawo do wielu rzeczy, a z drugiej strony wcale ta dorosłość nie jest taka słodka i nas oszukano. Oszukała nas przede wszystkim szkoła, proszę Państwa. Oszukali nas po prostu w białych rękawiczkach.
Ale już chciałbym zakończyć ten temat, że nas oszukano i że dorosłość nie jest taka, jaka powinna się wydawać, że przyszły obowiązki, że przyszły problemy i tak dalej. Ktoś mądry także powiedział mi, dlaczego ty nie nagrasz, że w Polsce w końcu będzie dobrze. W Polsce nie jest tak źle, jakby mogło się wydawać, ale czy jest dobrze? Tego byłbym sceptycznie na to patrzył, na to wszystko. Ja, proszę Państwa, nadaję z dziwnego kraju dosyć. Dziwne i to nie chodzi o politykę. Politykę zostawmy politykom, to oni się na tym znają, ja się na polityce nie znam. Ale, proszę Państwa, ale jest jedno ale. Jak to świętej pamięci raper Tomasz Hada śpiewał. Czemu? Właśnie, czemu tak jest tutaj u nas, a nie inaczej? Czemu w tym kraju tak jest? Może tacy są ludzie, sam nie wiem. Może tacy są ludzie, może taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić. Z drugiej strony. Ale proszę Państwa, to nie miejsce kreuje nas, to my kreujemy miejsce. Taka jest moja na to odpowiedź. No nie chodzi o to, żeby żyć w utopii. Utopia, proszę Państwa, nie istnieje. Utopia nie istnieje. Utopia jest systemem. Była próba utopii. Była próba utopii już. To była komuna, to była próba utopii. I proszę Państwa, ja nadaję z kraju, tak jak wróćmy może do tematu tego, że po prostu nadaję z kraju, w którym po prostu kraj ten nie radzi sobie z wieloma rzeczami. Nie radzi sobie i już. I tego nie da rady wyciąć. Czemu w tym kraju, proszę Państwa, jest tak, a nie inaczej? Tego nie wie, proszę Państwa, nikt nie zna odpowiedzi na to pytanie. Natomiast nadaje z kraju, z którym nie radzi sobie z falą po prostu samobójstw. Tutaj, proszę Państwa, jest więcej, w Polsce, proszę Państwa, jest więcej samobójstw niż ludzi ginie w wypadkach drogowych.
Ludzie toną w problemach i tyle. Więc nie można mówić, że w Polsce jest dobrze. Bo w Polsce póki co jeszcze nie jest dobrze. Może się kiedyś to odmieni, może poznamy reguły jakiejś gry nowej, może coś odmieni nam się życie w Polsce, natomiast Polskę tłamsi fala, dzisiaj fala na przykład alkoholizmu tłamsi Polskę. W Polsce jest masa alkoholizmu. Jest to choroba narodowa, epidemia. Kolejną rzeczą, skończyć z Zielonym Ładem. Z Zielonym Ładem skończyć. Zielony Ład, proszę Państwa, nie jest zły. Tylko powinien być wprowadzony stopniowo, a nie hop siup. Odnawialne źródła energii są dobre, ale słuchajcie, ten Zielony Ład to powinien polegać na tym, że ludzie powinni mieć wybór. Albo chcesz być ekologiczny, albo nie, albo wprowadzajmy go stopniowo, a nie na siłę i zastępujmy wszystko. Takie zastępywanie wszystko Zielonym Ładem jest, proszę Państwa, złe. Ja nadaję z kraju, w którym ludziom ciężko jest znaleźć pracę, z kraju, w którym samobójstwa jest więcej niż wypadków drogowych. Ja nadaję z kraju, w którym, co jeszcze można powiedzieć o tym kraju? No, zależy. Zależy, co byście chcieli usłyszeć. Nie wszystko jest także złe, ale nadaję z podzielonego kraju. Nadaję z podzielonego kraju po prostu, w którym Polacy nie potrafią się porozumieć. Dlaczego inne państwa są silne i stale się odradzają? Bo są zjednoczone. A Polska jest krajem podzielonym niestety. Kolejna sprawa. Zaczyna u nas już od pewnego czasu tłamsić także nas fala lekomanii. Na przykład w Polsce, witamy w Polsce.
W Polsce więcej się wydaje niż się zarabia, ale już nie chcę szkalować. Ja, proszę Państwa, tylko mówię to, jakim jest. Czemu? Czemu tak jest? Czemu na przykład jedna osoba niewinnie za drobnostkę zostanie skazana, a innej ujdzie coś poważnego na sucho? Czemu tyle ludzi umiera na zawał? Czemu nasz kraj tłamsi fala alkoholizmu? Czemu w Polsce jeździ się po pijaku? Czemu w Polsce nie ma pracy, trudno znaleźć pracę? Czemu Polska jest podzielona? To są wszystko takie trudne pytania i trudne odpowiedzi. Nieraz są to pytania retoryczne. Nie ma lekarstwa moim zdaniem, na naprawę wszystkiego. Oczywiście trochę trzeba mieć optymizmu, ale nie wszystko, proszę Państwa, da się naprawić szybko. Bo szybko jedynie to można coś popsuć. Wszystko, proszę Państwa, Polska jest krajem, który po prostu albo się zreformuje, albo się przekształci, albo pozostanie takim, jakim jest po prostu i będziemy tkwili w takiej, jakby to powiedzieć, niedociągniętej utopii. Takiej utopii, próba utopii, takiej dziwnej, w której wydaje się, że wszystko jest okej, że w Polsce w ogóle panuje takie przekonanie, że wszystko niby jest okej, wszystko się rozwija, natomiast z drugiej strony wszystko się, proszę Państwa, zwija. Tak jak powiedziałem, alkoholizm, samobójstwa, częste wypadki drogowe pod wpływem alkoholu, niedociągnięte prawo. To wszystko, proszę Państwa, jest made in Poland. Polska ładnie wygląda. Oczywiście Polska się rozwinęła, nie ma co też szkalować na Polskę. Proszę Państwa, kolejna rzecz, patriotyzm. W innych krajach, nie wiem jak to wygląda, ale dzisiaj kto jest tak naprawdę prawdziwym patriotą? Kto jest dzisiaj prawdziwym patriotą? Nie ma także odpowiedzi na to, kto jest dzisiaj prawdziwym patriotą. Co to jest patriotyzm? Pytanie. Patriotyzm? Ktoś mi kiedyś powiedział, że patriotyzm to jest jedna wielka głupota.
Może i tak, ale z drugiej strony trzeba szanować swoją ojczyznę, jaka by nie była. Ja też nie chcę za bardzo szkalować, ale w Polsce, proszę Państwa, są takie realia, a nie inne. I po prostu ten młyn, ta maszyna w pewnym sensie popsuta, bo Polska, proszę Państwa, jest maszyną popsutą. Jest w pewnym sensie maszyną popsutą. Coś te trybiki, proszę Państwa, nam nie trybią. Coś te trybiki nam nie trybią. Tak jak powiedziałem, wydaje się, że kraj się rozwija, że jest wspaniale, że ludzie się bogacą, że jest praca, że coraz bardziej idziemy do przodu, a patrząc w rzeczywistość zupełnie inaczej to wygląda, bo tak naprawdę tak to wygląda, że <laughs> celnik nam na lotnisku do walizki zawsze zagląda, jest taki dowcip i proszę Państwa, taka jest sprawa, że Polska wymaga naprawdę dużo czasu, żeby dogonić inne pozostałe kraje. To jest przepaść, proszę Państwa, lat 50 lub więcej po prostu, kto wie, czy nie wieku do innych krajów. I to wszystko, proszę Państwa, ja nadaję z kraju, w którym ludziom wydaje z zewnątrz, patrząc na Polskę, wydaje się, że to jest taka reklama, że Polska jest wspaniałym krajem, że wszystko się wspaniale rozwija i tak dalej. Oczywiście Polska jest wspaniałym krajem do życia. Mamy spokój, mamy ciszę. Na razie nic się złego nie dzieje, ale z drugiej strony patrząc, nasz kraj cierpi, kuleje. Przez nasz kraj przechodzi fala alkoholizmu na przykład. Tak jak w niektórych krajach zachodnich przechodzi fala narkomanii czy lekomanii. Niestety, ale tak jest. Kolejną sprawą jest to, ciekawą dosyć, to co poruszałem, no czemu? Czemu na przykład więcej osób popełnia w Polsce samobójstwa niż ginie w wypadkach drogowych? To co, tu jest tak wspaniale? To tak miała utopia wyglądać Polska? To o taką Polskę walczono?
Ale zakończmy już ten temat. I teraz, będąc patriotą w Polsce, to jest duży znak zapytania. Tak naprawdę, będąc patriotą polskim, jest dużym znakiem zapytania po prostu. Co, jak i gdzie i pytanie jeszcze, w co wierzyć w Polsce. To jest pytanie, czy wierzyć w lepsze jutro, czy chwytać dzień, chwytać chwilę. To jest po prostu pytanie. Pytanie, proszę Państwa, niczym na śniadanie. Czy patriotyzm się w Polsce opłaca przy dzisiejszych realiach? Czy warto i z drugiej strony, czy warto mieszać się w politykę, czy politykę zostawić politykom? Skoro nie znasz się na polityce, to po prostu się polityką nie zajmuj. Jeśli ktoś jest od wszystkiego, to proszę Państwa, jest od niczego. Tak niestety, proszę Państwa, jest. Ja stawiam wielki znak zapytania nad przyszłością po prostu. Stawiam wielki znak zapytania. Z jednej strony w Polsce panuje tak jakby rozdwojenie jaźni. Z jednej strony mamy grupę ludzi popierających jeden, tak jakby są kilka obozów w Polsce jest, oczywiście politycznych. Jedni uznają sojusz z Niemcami i Zielony Ład, Unię Europejską, poszerzenie Unii Europejskiej. Z drugiej strony drugi obóz polityczny jest przeciwny temu, nie chce sojuszu z Niemcami, nie chce Unii Europejskiej, więc Polacy zamiast się określić i powiedzieć, czego tak naprawdę chcą, to tkwią w rozdwojeniu jaźni. Niestety, ale tak jest. Polska choruje, Polska choruje, Polskę zjada nie jeden nowotwór, Polska ma kilka nowotworów, między innymi nowotwór polityczny, a także nowotwór społeczny, nowotwór alkoholowy, ale także coraz częściej mamy także nowotwór, proszę Państwa, także już od dawna nowotwór, który przyszedł z zachodu, czyli narkotykowy czy lekomanii, to są nowotwory, które zjadają po prostu kraj polski. Nowotwór, który także zjada Polskę, to proszę Państwa jest jakby to określić, sceny polityczne, które odbywają się na naszych oczach, że najpierw przychodzi jeden obóz polityczny, robi swoje porządki, zrobi coś, potem przyjdzie drugi, zrobi coś i tak tkwimy w takiej maszynie rozstrojonej. To tak jakby stale formatować dysk, wgrywać na stary komputer nowe programy i próbować je uruchomić. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Polska wymaga naprawy, głębokiej naprawy. Miejmy nadzieję, że to się zmieni. Ja też bym chciał urodzić się kiedyś w lepszej Polsce. Obudzić się w lepszej Polsce, ale póki co jest, takie mamy, proszę Państwa, realia, jakie, proszę Państwa, mamy. Kończąc, mamy podziały polityczne, czyli jeszcze raz wspomnę, jedni uznają sojusz z Niemcami, Zielony Ład, poszerzenie Unii Europejskiej, rozwój europejski i w ogóle utworzenie supermocarstwa europejskiego, a z drugiej strony mamy obóz, który stale mówi nie, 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 na wszystko nie i tak się wymieniają i taki miszmasz. Jedni uznają CPK, drudzy nie i tak dalej, ale zostawmy politykę. Następnym tematem jest to te nowotwory polskie, proszę Państwa. Alkoholizm, jazda po pijaku, długo by wymieniać, niedociągnięte prawo, co tu jeszcze by powiedzieć, proszę Państwa. Skala głupoty niektórych też przeraża. To, że jeszcze kilkakrotnie powtórzę, czemu tak jest, że więcej osób decyduje się zakończyć swoje życie niż żyć w Polsce, to też jest zastanawiające, proszę Państwa. I tak stale, i tak stale. Takie, proszę Państwa, mamy polskie realia, to jest prawda, co ja mówię. Kończąc jeszcze powiem to, że oszukano nas w ten sposób, że my dorośli w Polsce dzisiaj trochę, może nie wszyscy, ale większość trochę nie wiemy, jak żyć. Oszukano nas, tak jak w tej piosence Turbo dorosłych dzieci. Może kiedyś zmienią się reguły tej gry i w końcu w naszym kraju będzie dobrze. Ja chciałbym nagrać coś pozytywnego, przedstawić same superlatywy, same przykłady happy endów chciałbym kiedyś przedstawić. Chciałbym przedstawić krainę mlekiem i miodem płynącą, ale wtedy nadawałbym z utopii, a jak wiemy, utopie nie istnieją. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę.